Uważajcie w jedną rzecz. Przeciwnik idąc, w momencie ataku, czy jakimkolwiek, czy to będzie pięść, czy to będzie jakikolwiek przedmiot, co robi? Przyspiesza. Prawda? Przyspiesza. Po co jest to przyspieszenie potrzebne, yy, dla niego potrzebne? Chaos. Po prostu normalnie, żeby chaos. Przyspiesza, chodź, chodź. Ruch tutaj. Znowu normalnie, żadnych, kochani, wersji trudnych. Odsunąć normalnie zagrożenie. Nie ma żadnego łapania. Jakiejś kombinacji ściągania. Taki ruch, pamiętajcie, możecie spotkać się z człowiekiem, który zna się, albo nie raz już jednego pociągnął, bo, bo może go ukłócił. Tak. Odruch musimy odrzucić przed haj. Tak, odrzucić przed przeciwną stronę. Ruch albo sam tu wykonuję, prawda? Jeszcze raz dalej. Wolno, haj. Zobaczcie, tak, ściągam i tutaj nie może być żadnego błędu. Nie wolno mi wykonać. Tu musi być, kochani, wykonany jeden ruch. Ściągam i zadaję jeden ruch. Uderzenie. Chodź. Forma ściągam. Wykonuję ruch, zadaję uderzenie. Mogę złapać. Nóż musi wypaść. Nie ma tutaj, że ja jakieś tutaj kombinacje robię, a on trzyma mnie, prawda? Jeździ z tym tutaj potrafi.